Cześć, tutaj Radek z kanału Fotografujemy Nieruchomosci, kanału e, poświęconemu fotografowaniu architektury i wnetrz. Dziś kontynuujemy fotografowanie naszego, naszego domu. Przeszliśmy już przez e, dwie sypialnie, łazienkę i sfotografowaliśmy naszą jadalnię. Dziś zajmiemy się edycją zdjęć z jadalni. Zapraszam do oglądania. Przejdźmy do, do Lightrooma. Mamy wszystkie zdjęcia zrobione z trzech stron pomieszczenia. Nie wiem, czy wszystkie użyjemy, ale obrobimy, zobaczymy, jak to wygląda. Zaczynamy od korekcji obiektywu. I teraz wybierzemy sobie, które pliki będziemy używać i jak. Balans bieli, całkiem fajne światło. Będzie, nic nie trzeba robić z lampą, bo była dość, dość słabo, słabo oświetlona. Będziemy musieli chyba się pozbyć tej plastra tutaj. Dobra, mamy nasz pierwszy plik. To jest nasz prześwietlony plik, chyba go nie weźmiemy. To jest... Dobra, tu mamy naszą lampę błyskową. Myślę, że to światło tu zostanie. Lampę błyskową tylko użyjemy do tego, żeby zniwelować to, zniwelować prześwietlenie tutaj w oknie. Dobra, mamy nasze dwa, pierwsze dwa pliki, pierwsze ujęcie. Przechodzimy do Photoshopa. Otwieramy jako warstwy. Warstwa z naszym światłem naturalnym idzie pod spód. Robimy sobie dopasowanie warstwa i zobaczymy, co będziemy tutaj odkrywać. Pędzel cztery procent, a nie twardy.
Może zjaśnimy sobie troszkę tą część, bo tu było mało światła. A tu pojawia nam się cień, prawdopodobnie jest to cień od... Nie, ten cień tutaj był. Nie jest cień od lampy błyskowej, więc możemy go zostawić. Lampę zostawiamy, nie dotykamy. Naprawdę nie było tutaj dużo roboty z tym zdjęciem. Łączymy warstwy. Jeszcze doprawimy sobie suwakami. Zobaczcie na histogram. Też jest dużo bieli, więc jest on przesunięty w prawą stronę, ale jest rozciągnięty od czerni, od niedoświetleń po prześwietlenia, więc mamy całą rozpiętość tonalną. Wyrównamy sobie nasze zdjęcie. Jest ok. Wyostrzymy. Pozbędziemy się zabrudzeń z matrycy. Tutaj jest drugie. Kolejne. Dobra, i zajmiemy się też tą taśmą, bo nie wygląda najlepiej. Najprostsze metody są najlepsze. Spróbujemy, jak to działa. Dało radę. No. Jeszcze musimy troszkę zmniejszyć. Sobie zrobimy.
Tą końcówkę jeszcze tutaj. Jeszcze dużo nie zostało. Dobra. Pięknie. Zniknęła nam taśma. Dobra, zapiszemy plik i przechodzimy do kolejnych ujęć. Tu mamy drugie ujęcie. Nie jest, nie jest za dobre. Dobrze wygląda, dobrze widać ten małe, to małe pomieszczenie tutaj. Zdjęcia były wyglądane, wyglądały jakby były zrobione w tym samym czasie. No, tak jest. Tu jest e, niedoświetlone, tu prześwietlone. No my skorzystamy z tego, podobnie zrobimy jak z pierwszym ujęciem. Znajdziemy sobie balans bieli. Dobrze by było, gdyby te balanse, balanse bieli były do siebie podobne. Myślę, że jest ok. Trzeba w innym miejscu to jest pomiędzy. Czy tu? Dobra, zostaniemy przy tym. Teraz nasze ujęcie z lampą błyskową. Nie, to jest ok. Dobra. Szukamy naszego balansu bieli. Czyli mamy dwa kolejne pliki do obróbki. Znowu przechodzimy do Photoshopa, otwieramy jako warstwę. Tutaj zauważyłem, że mamy cień od lampy. Musimy uważać, żeby tego nie wyciągnąć, ale raczej chyba tej części w ogóle nie będziemy ruszać. Zrobimy tylko okno, bo reszta jest naświetlona całkiem nieźle, więc nie będziemy tego dotykać.
Wyrównujemy sobie warstwy, żeby były idealnie do siebie dopasowane. I możemy zacząć działać. Dobra. Mamy już maskę, ale chyba coś musimy jeszcze poprzestawiać. Dobra. Wszystko tak samo jak w poprzednim zdjęciu. O, tutaj mamy takie dość mocne odbicie od podłogi. Musimy troszkę zniwelować. Tak zostanie, no ale coś musi zostać. Inaczej wyglądałoby nienaturalnie. Zostawimy to. Dobra. To jest tak. Nie wiem, może tej lampy trochę tutaj dodamy. Żeby nam troszkę rozjaśniło kolor drewna. Lampa błyskowa całkiem fajnie podkreśla. Także jak mamy coś, e, jakieś drewniane meble i oświetlenie lampą, warto je sobie troszeczkę z tej warstwy z lampy wyciągnąć, bo one są fajnie, fajnie podkreślone. Dobra. Dobra, tyle. Łączymy warstwy. Pozbywamy się brudów z matrycy. Spróbujemy się pozbyć troszkę inną techniką tego, tego plastra tutaj. Zrobimy sobie zaznaczenie. Trochę za szeroko. Zobaczymy, jak tą techniką uda nam się. Wciskamy e, Ctrl, wciskamy Shift z F pięć i sprawdzimy, czy no całkiem nieźle. Będzie część do, do poprawki. Odznaczamy sobie zaznaczenie. Musimy tutaj tą część zlikwidować. Podwiększymy sobie nasz kursor.
Dobra, nie wygląda źle. No i tak jest, tak jest bez. Nie przykuwa nam tutaj nic uwagi. Bardzo odciągało od reszty zdjęcia. A teraz, teraz jest ok. Dobra, łączymy warstwy i zapisujemy zdjęcie. A zapomnieliśmy wyostrzyć i wyprostować. Więc prostujemy zdjęcie do linii pionowych. Zobaczymy, co tutaj jeszcze możemy zrobić. Dobra, wyostrzamy i zapisujemy.
I to samo powtarzamy z naszym trzecim ujęciem. Też musimy wybrać pliki. Tutaj chyba będziemy mieć jeszcze jedno zdjęcie z błyśnięciem w, w kuchni. Zobaczymy. Będziemy mieć chyba podwójną ekspozycję na którymś zdjęciu. Albo mi się wydawało. Albo nie, to jest to zdjęcie, to jest podwójna ekspozycja. Tutaj mamy jedno błyśnięcie, drugie błyśnięcie jest za, za tą ścianą. Musimy ustalić sobie balans bieli. Tutaj światła są dość mocno przepalone w kuchni. To wygląda w porządku. Zaznaczmy sobie tą warstwę. Znajdźmy sobie warstwę z naszym światłem zastanym, co chcemy wykorzystać. Może coś mniej. To jest kuchnia całkiem fajnie naświetlona, za to tu jest niedoświetlona. Ale spróbujemy coś wymieszać tę warstwę. To i weźmiemy sobie tą warstwę jeszcze. Musimy znaleźć balans bieli. Dobra. Mamy zaznaczone warstwy. Otwieramy w Photoshopie jako, jako warstwę właśnie. Mamy nasze pliki zaimportowane do Photoshopa. Ustalamy sobie kolejność. To będzie nasze pierwsze zdjęcie, to będzie nasze drugie zdjęcie, trzecie zdjęcie z lampą. Zobaczcie, że jest odbita lampa, ale tą część weźmiemy sobie z któregoś z tych zdjęć. Prawdopodobnie z tego, a resztę, resztę weźmiemy z tej warstwy. Dobra. Powtarzamy wszystko, czyli robimy wyrównywanie warstw. One są zrobione z, ze statywu, jest, powinien być kadr identyczny, także jak widzicie nie ma jakichś wielkich różnic między, między tymi zdjęciami, chociaż jakieś są, bo tutaj mamy martwe piksele, więc te zdjęcia musiały się jakoś e, lekko od siebie różnić.
Dobra, przywrócimy sobie część z tamtej warstwy. Zrobimy sobie światło tutaj. Tą część na pewno. To jest bardzo mocno prześwietlona. Tutaj chyba nie ma sensu nic więcej poprawiać. Dobra. Weźmiemy sobie lampę, naszą warstwę z lampą błyskową. I jeszcze spróbujemy tutaj zrobić te odblaski tutaj. Muszą być jakieś odblaski, jeżeli mamy dużo źródeł światła i takie panele. Zawsze będzie coś widoczne na, na podłodze. Zawsze możemy je zlikwidować praktycznie do zera, ale będzie to wyglądało nienaturalnie. Więc coś musimy tam zostawić. Nie wiem, czy nie za mocno. Żeby, żeby odsłonić z powrotem tą warstwę, wystarczy zmienić tutaj kolor z białego, który nam odsłania warstwę, na czarny, który, którym z powrotem będziemy więcej z warstwy poniżej przywracać. Jeśli to wyglądać naturalnie, nie może być e, takiej sytuacji, że klient zobaczy, że coś jest albo za mocno przyświetlone lampą, albo za słabo. No nie podobają mi się te lampy tutaj, ale za wiele nie możemy z nimi zrobić. Tutaj było mocniejsze błyśnięcie lampą, ale znowu to zdjęcie jest ciemne. Jak weźmiemy sobie to stąd, to to będzie ciemne, chyba że od, e, odzyskamy same lampy, ale to za dużo kombinacji. Więc zostawimy tak jak jest. Dobra. Może jeszcze tutaj trochę, bo jest mocno prześwietlona. Dobra, łączymy warstwę. Camera Raw.
Możemy sobie punktowo dodać światła w tym miejscu. Trochę rozświetlić tutaj. Może tu. Żeby nam to nie uciekało. Żeby nam nie zostawało w tyle. Chodzi nam tak naprawdę tylko o tego, żeby dodać trochę ekspozycji. Więc wszystko resztę zostawiamy na zero. Jeszcze spróbujemy coś zrobić z balansem bieli, bo myślę, że to będzie lepiej. Dobra, wyrównamy sobie nasze zdjęcie do pionowych linii. Nie różni się to dużo. Dobra. Wyostrzymy. I zdjęcie. A, jeszcze zapomnieliśmy o... Zapomniałem jeszcze o tym, żeby brud z matrycy usunąć. Mamy trzy albo cztery plamki, musimy, których musimy się pozbyć. Dwie. Dobra, więcej nie widać. Warstwy połączone, wyostrzone, więc wystarczy tylko zapisać plik.
Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli interesuje Was tematyka fotografowania architektury i wnetrz, zapraszam do oglądania moich poprzednich odcinków. Zapraszam również do zadawania pytań. Możecie je zadawać pod filmem, w komentarzach pod filmem lub wysłać mi e-mail na fotografujemy nieruchomości małpa gmail kropka com. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i do następnego odcinka.